Witajcie w kolejnym podsumowaniu miesiąca, w którym jak zwykle prezentujemy najciekawsze informacje z ostatnich tygodni. Jeśli nie byliście na bieżąco z newsami na Gamezilli, to teraz macie okazję nadrobić wszelkie zaległości. W lipcu odbył się światowy turniej Dota 2 z największą pulą nagród w historii e-sportu. Najlepsi gracze z całego globu rywalizowali w Seattle o główną nagrodę w wysokości 5 milionów dolarów. Reaktywacja Secret Service okazała się strzałem w dziesiątkę. Kultowe pismo o grach powróci na papierze dzięki hojnym wpłatom fanów. Kwotę potrzebną do wskrzeszenia magazynu zebrano w ciągu 24 godzin, bijąc polskie rekordy crowdfundingu. Microsoft nareszcie ujawnił ceny i zawartość polskich zestawów Xbox One. Konsola będzie sprzedawana w dwóch różnych wersjach. Obie pojawią się już na początku września. Czwarta edycja prestiżowego turnieju The International dobiegła końca. W puli nagród znalazło się ponad 10 milionów dolarów, z czego aż połowa trafiła bezpośrednio do kieszeni zwycięzców. Oprócz tego znani producenci zaprezentowali nowe gry MOBA.
Dota 2 to od lat najpopularniejsza gra w cyfrowej platformie Steam. Nic więc dziwnego, że twórcy gry co roku organizują wielką imprezę skupiającą najlepszych graczy z całego świata. Tegoroczną edycję trudno będzie przebić, bo w puli nagród znalazło się grubo ponad 10 milionów dolarów. Okrągły milion wyłożyli organizatorzy, a brakujące 9 dorzucili fani, którzy kupili specjalne turniejowe kompendium. Finaliści poprzednich edycji tej imprezy nie zdołali przebić się do finału, a w walce o pierwsze miejsce spotkały się ze sobą dwie chińskie drużyny. Ostatecznie to Newbee pokonało Vici Gaming. The International był na tyle głośnym wydarzeniem, że temat szybko został podchwycony przez tradycyjne media. Firma Valve doszła nawet do porozumienia z ESPN, czyli amerykańską stacją telewizyjną poświęconą tematyce sportowej. Wszystkie ważniejsze rozgrywki transmitowano na trzecim kanale tej stacji. Coraz więcej producentów gier przekonuje się do gatunku MOBA. Polskie CD Projekt Red zapowiedziało The Witcher Battle Arena na tablety, a twórcy Borderlands pracują przy Battleborn, płatnym MOBA shooterem. Teraz tylko czekać, aż do wyścigu o gracza wystartują kolejni znani deweloperzy.
Zbiórka funduszy na reaktywację Secret Service to absolutny hit ostatnich tygodni. Już niebawem kioski w całej Polsce znów zapełnią się czerwonymi okładkami, a taki stan rzeczy to przede wszystkim zasługa oddanych fanów.
Legendarny Secret Service powróci jako kwartalnik, chyba że nostalgia graczy przełoży się na jeszcze więcej pieniędzy. Wtedy redakcja będzie musiała zmienić format na dwumiesięcznik. W momencie publikacji tego materiału na koncie zbiórki widnieje już ponad 150 tysięcy złotych, choć do wskrzeszenia legendy wystarczyłyby tylko 93 tysiące.
Wydawcą nowego Secret Service został organizator konwentu Pixel Heaven Robert Łapusz-Łapiński. Posadę redaktora naczelnego objął natomiast Piotr Miczmańkowski, dawny dziennikarz SS i autor Cyfrowych Marzeń. Magazyn od strony artystycznej wesprze współzałożyciel dawnego Secret Service Waldemar Pegas Nowak. Autorzy podkreślają, że wskrzeszony Secret Service będzie obracał się w obrębie szeroko rozumianej kultury growej. Oprócz recenzji i technologicznych cudów, czytelnicy mogą spodziewać się szeroko rozumianej publicystyki, wywiadów z twórcami, materiałów retro i innych. Layout pisma ma celować w dojrzałego czytelnika. Secret Service to jeden z najpopularniejszych periodyków o grach z lat 90. Pismo w towarzystwie Reseta, Gamblera, Top Secretu i świata gier komputerowych stanowiło trzon dziennikarstwa growego. Pierwszy numer SS ukaże się już pod koniec września i dopiero wtedy przekonamy się, ile tak naprawdę jest Secreta w Secrecie.
To już koniec spekulacji dotyczących ceny i zawartości polskich zestawów Xbox One. Microsoft uciął wszelkie plotki i zaprezentował obie edycje konsoli. Gracze będą mieli wybór albo droższą wersję z Kinectem, albo tańszą, choć bez kamerki.
Fakty są takie, że Xbox One to konsola, którą bez większego problemu można kupić na przykład na Allegro. Oficjalna polska premiera tego sprzętu jest jednak dopiero przed nami. Szczęśliwie od paru dni wiemy już, ile przyjdzie nam zapłacić za startowe zestawy. Xbox One będzie dystrybuowany w dwóch różnych wersjach. Pierwsza z Kinectem to koszt rzędu 1999 zł, a za drugą już bez kamerki zapłacimy o 300 zł mniej. Do obu zestawów Microsoft dorzuci grę FIFA 15 i jeszcze jeden tytuł. Do droższego trafi Dance Central Spotlight, a do tańszego Forza Motorsport 5. Data premiery obu bundli to 5 września. Warto zapamiętać, bo to oznacza, że od tego momentu wiele wydanych już gier otrzyma obiecane polskie wersje językowe. Mowa tu na przykład o Tomb Raider w wersji Definitive Edition i kilku innych uznanych produkcjach first i third party deweloperów.
Nie zapomnijcie podzielić się w komentarzach tym, co myślicie o poruszanych w podsumowaniu tematach. Kolejny już za miesiąc i możecie być pewni, że będzie o czym mówić. Sierpień to przecież miesiąc targów Gamescom. Tymczasem ja się z Wami już żegnam. Do zobaczenia następnym razem.